To już jest 13. edycja imprezy. Głuchów biega to jest piąta.
A wcześniej co było?
Wcześniej nazywało się to Polska Biega, ale z racji, że braliśmy udział tylko szkoły z terenu gminy, nazwaliśmy to Głuchów biega. Ale korzenie ma to w akcji Polska Biega. Ważne, żeby przebyć trasę, żeby tylko pobiec. Potem wprowadzano dyplomy, pierwsze miejsca, żeby uatrakcyjniać. My trzymamy się zasady, żeby przebyć trasę w lesie, zapoznać się z nieznanym, przebyć wszystkie przeszkody i nieważne kto pierwszy, byle wrócić. W lesie proszę, żebyście biegli grupkami. Nie jest ważne kto pierwszy, ważne, żeby przebyć trasę nieznaną po lesie, wrócić bezpiecznie. Jest mokro, także proszę się nie przepychać, żeby się nie potknąć, nie ubrudzić, nie zrobić sobie krzywdy. Czy to jest jasne? Start, życzę powodzenia! To są uczniowie szkół podstawowych, gimnazjum i zespołu szkół ponadgimnazjalnych jeszcze w tym roku. Ale dolnej granicy wieku nie, ani górnej nie wyznaczamy, bo przyjeżdżają do nas uczniowie, którzy są już dorośli i też jak chcą, to biegną.
Na jakich trasach biegną?
Młodsi mają kilometr, starsi 3 kilometry. Tak, zawsze każdy uczestnik biegu dostaje prowiant, jest to woda, jest to batonik, jest to kiełbaska na ognisko, jogurt i na zakończenie jest jeszcze loteria fantowa, gdzie każdy uczestnik ma los i jakąś nagrodę fajną, atrakcyjną może wylosować. W czasach Polska Biega głównym organizatorem to było publiczne gimnazjum w Głuchowie. Później jak stworzyliśmy uczniowski klub sportowy Futrzaki, no to była wspólna organizacja, w tym momencie no to przejęły już to Futrzaki tylko.